Niemcy dalej mają nadzieję na awans. W ostatnich minutach meczu uratowali remis. Belgia zagrała tragicznie, a po meczu piłkarze dogryzają sobie w wywiadach. Kanada kolejną reprezentacją, która żegna się z Katarem. Lewy jak obiecał, tak zrobił. Wczoraj wręczył koszulkę kibicowi z tego nagrania. Kibice Argentyny i Meksyku pobili się na trybunach, musiała interweniować policja, a Lionel Messi jest blisko dołączenia do drużyny Interu Miami. Siemano, ja jestem Mateusz, no i zapraszam na podsumowanie ostatnich wydarzeń na mundialu. Pamiętajcie, filmy do końca mundialu publikujemy tutaj o godzinie 6 rano, a czasami i wcześniej. W tym materiale jest taki nowy panel, czyli szybkie podsumowanie wydarzeń spoza mundialu. Myślę, że Wam się spodoba, dlatego oglądajcie do samego końca. Życzę Wam udanego poniedziałku i zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest Betfan. Z kodem LANDRI600 otrzymacie bonus nawet do 200%. Szczegóły w opisie. Podsumowanie niedzielnych wydarzeń na mundialu zaczynamy od zmagań w grupie E. O godzinie 11 Japonia zagrała z Kostaryką i przegrała 1-0. Jest to zaskakujący wynik, szczególnie z dwóch powodów. W pierwszej kolejce przecież to Japonia pokonała Niemców, a Kostaryka zaliczyła lanie od Hiszpanów 7-0. To właśnie po tym meczu oni byli uznawani za najgorszą ekipę na mundialu, ale wczoraj pozytywnie zaskoczyli. Bramka padła jednak dopiero w 80. minucie rywalizacji. Po tym jak Japończycy zamiast grać piłkę po ziemi, to zaczęli bawić się w siatkówkę, no i grali górą we własnej linii defensywy. Dzięki temu ich błąd na bramkę zamienili rywale. Kciuki za Kostarykę na pewno trzymała wczoraj reprezentacja Niemiec, bowiem taki wynik był dla nich naprawdę bardzo korzystny. W drugim meczu grupy E Hiszpania-Niemcy padł remis po 1. To wielkie spotkanie mogłoby być rozgrywane jako finał tego turnieju, a obie ekipy spotkały się już na etapie fazy grupowej. Piłkarze Hansiego Flicka wiedzieli, że muszą zagrać o pełną pulę, choć nawet porażka dawałaby im jeszcze szansę na awans do fazy pucharowej. To było możliwe dzięki wcześniejszemu zwycięstwu Kostaryki. W pierwszej połowie tego spotkania nie padły bramki, choć to Hiszpania więcej miała z gry. Piłkę w siatce umieścił Antonio Rudiger, ale był na pozycji spalonej i bramka nie mogła być uznana. Świetną zmianę dał Alvaro Morata. Pojawił się na boisku w 54 minucie meczu, a już w minucie 62 cieszył się z trafienia. Bohaterem naszych sąsiadów został Niclas Fullkrug, zawodnik Werderu Brema. On także pojawił się na boisku w drugiej części tego meczu i zdobył gola wyrównującego. Jeszcze w ostatnich sekundach spotkania wielką okazję na wyprowadzenie reprezentacji Niemiec na prowadzenie miał Leroy Sané, ale zaprzepaścił idealną okazję. Tak naprawdę to Niemcy mogli to na spokojnie wygrać. To kolejna ich okazja, ale tutaj Musiala ją zmarnował. Pojawiły się także kontrowersje odnośnie tej sytuacji. Czy Kimmich nie zasłużył tutaj na czerwony kartonik? Sędzia uznał, że jednak nie, no i w tej sytuacji dał mu żółtą kartkę. To na przykład faul na Ferranie Torresie, zakończony także żółtym kartonikiem, choć jak widzimy, to był atak od tyłu. Na trybunach pojawiły się legendy hiszpańskiej piłki nożnej Iniesta, Puyol czy Villa. Jak wyliczyli analitycy Opta, to w tym momencie reprezentacja Niemiec ma niespełna 60% szans, aby zagrać w fazie pucharowej.
Belgowie mają nad czym rozmyślać przed ostatnim grupowym spotkaniem. Wczoraj 2-0 pokonało ich Maroko. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy otrzymali ostrzeżenie, ale ponownie pozycja spalona sprawiła, że bramka dla Maroko nie została uznana. Dopiero w minucie 73 chytre uderzenie z wolnego zaskoczyło Thibaut Courtois, a bramka na 2-0 padła w doliczonym czasie gry. Belgowie wyglądali tak, jakby na boisku byli za karę. Kevin de Bruyne dreptał po murawie i w ogóle nie przypominał piłkarza Manchesteru City. Po tym meczu wściekły był zawodnik Realu Madryt Thibaut Courtois, który złość rozładował na plastikowej szybie. Po meczu doszło także do wymiany zdań pomiędzy piłkarzami Belgii. Ostatnio de Bruyne powiedział na konferencji prasowej, że nie mają szans na wygranie Pucharu Świata, bo ich drużyna jest za stara. To popsuło atmosferę do tego stopnia, że Jan Vertonghen odpalił petardę przed kamerami. W ofensywie prawie nie tworzymy okazji strzeleckich. Wiele rzeczy przychodzi mi teraz przez głowę, ale są to rzeczy, których lepiej nie mówić przed kamerą. To nie wystarczyło. Z przodu nie tworzymy zbyt wiele, w zasadzie prawie nic. Mamy jednak dużo jakości. Może też źle atakujemy, bo chłopaki są za starzy. Po meczu mamy jednak takie miłe obrazki, jak na przykład zachowanie Hakimiego i jego mamy, która była obecna na trybunach. Jeszcze przed rozpoczęciem tego meczu doszło do niecodziennej sytuacji wymiany bramkarzy w ekipie z Maroka. Josif Bono, choć pojawił się na boisku, wysłuchał hymnu, to nie podszedł do spotkania kapitanów. Okazało się, że był on na silnych lekach przeciwbólowych z powodu urazu biodra i nagle źle się poczuł do tego stopnia, że konieczna była zmiana jeszcze przed rozpoczęciem meczu. W Brukseli, czyli stolicy Belgii, po meczu ich reprezentacji wybuchły zamieszki. Rzucano kamieniami, palono ogniska w centrum miasta, do tego stopnia, że musiała interweniować policja. Użyto armatek wodnych czy gazu łzawiącego do rozgonienia tłumu. Doszło do wielu aktów wandalizmu, jak na przykład niszczenie drzwi wejściowych na stację metra. Wygląda na to, że Belgowie nie są przyzwyczajeni do takiej gry swoich piłkarzy. Kanada jest kolejną reprezentacją, która odpada z tego mundialu. Wczoraj 4-1 przegrali z Chorwacją pomimo początkowego prowadzenia. Pierwsze trafienie w tym meczu zanotował Alphonso Davies. Była to zarazem pierwsza bramka tego kraju na Mistrzostwach Świata. Piłkarz Bayernu Monachium trafił w drugiej minucie tego meczu. No i jak na razie to najszybsza bramka na tym mundialu. To jednak na Chorwację nie wystarczyło. Doświadczony zespół zdobył 4 gole, a w środku pola świetnie spisywał się Mateo Kovacic. W grupie E na prowadzeniu Hiszpania, druga Japonia, Kostaryka trzecia i Niemcy na czwartej pozycji. Natomiast w grupie F Chorwacja i Maroko z tą samą ilością punktów na pierwszych dwóch pozycjach. Trzecia Belgia i Kanada bez szans na awans. Po meczu z Arabią Saudyjską w internecie pojawiło się to słynne nagranie z udziałem kibica. Robert napisał, że ma dla niego koszulkę i słowa dotrzymał. Wczoraj panowie spotkali się w hotelu, a nasz kapitan wręczył mu obiecaną koszulkę.
Pomimo tego, że Karim Benzema na mundialu w Katarze nie zagra ani minuty, to FIFA potwierdziła, że jeżeli reprezentacja Francji zdobędzie medal, to Karim Benzema także go otrzyma. Myślę, że to sprawiedliwa decyzja, ale pamiętajmy o tym, że Didier Deschamps nie zastąpił go żadnym innym zawodnikiem. Z kolei Nkunku także został powołany, ale kontuzja go wykluczyła z tego turnieju, jednak on został zastąpiony i przez to zawodnik RB Lipsk ewentualnego medalu nie otrzyma. Co o tym uważacie? Napiszcie na dole w komentarzu. W meczu Argentyna-Meksyk emocje były nie tylko na murawie, gdzie Argentyna walczyła o wszystko, ale i na trybunach. Napięcie eskalowało do tego stopnia, że kibice Argentyny i Meksyku, którzy siedzieli obok siebie, zaczęli się bić. Nagranie z tego wydarzenia opublikowałem na Twitterze, gdyż niestety tutaj nie mogę wam tego pokazać. Szukałem jakiejś informacji, o co tam dokładnie poszło, ale niczego się nie dowiedziałem. W każdym razie musiała interweniować policja. Na nagraniu widać, jak jest wyprowadzany tylko kibic Argentyny. Jednak nie wiadomo, co się stało z tymi Meksykanami, którzy brali udział w bójce. Piłka nożna w Turcji to stan umysłu. W ostatnim meczu Altay z Göztepe doszło do wielkiego skandalu, a zaczęło się od obrzucania racami. Kibice zaczęli się nimi przerzucać. Kilka osób zostało rannych, mecz przerwano, a na boisku musiała pojawić się karetka. Przerwa od gry poskutkowała tym, że czujność ochrony spadła. W tym czasie na murawie pojawił się kibic, który wyrwał chorągiewkę z boiska i uderzył nią bramkarza. Całość wygląda niebezpiecznie, no ale zarazem i komicznie. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Materiał bez cenzury, standardowo u mnie na Twitterze. Zapraszam. A teraz szybkie podsumowanie ostatnich między innymi pozamundialowych wydarzeń. Magazyn The Times podał, że Inter Miami jest zainteresowany zakontraktowaniem Leo Messiego po wygaśnięciu jego umowy z Paris Saint-Germain. A razem z Argentyńczykiem do ekipy z Florydy mieliby trafić jego byli koledzy z FC Barcelony, mianowicie Luis Suarez i Cesc Fabregas. Marcus Rashford został zapytany przez dziennikarza o ostatnie wydarzenia w Manchesterze United, oczywiście te związane z odejściem Cristiano Ronaldo. Anglik powiedział, że możliwość występowania z idolem była dla niego czymś niewiarygodnym i zawsze będzie go szanował. Życzył Portugalczykowi także wszystkiego dobrego. Nie tylko Leo Messi czy Cristiano Ronaldo zagrali na 5 mundialach. W tym roku do tego zaszczytnego grona dołączył także Meksykanin Andreas Guardado. Mitchell Duke, zdobywca gola dla Australii w meczu z Tunezją, celebrował trafienie wspólnie ze swoim synem. Przed meczem ustalili, że jeżeli zdobędzie gola, to on pokaże literkę J, która jest pierwszą literą w imieniu syna. Hiszpańska marka informuje, że João Felix zdecydował się na opuszczenie Atletico Madryt. Jego agent Jorge Mendes będzie prowadził rozmowy z władzami Juventusu. Młody zawodnik Borussii Dortmund Youssoufa Moukoko powiedział, że wiąże swoją przyszłość z niemieckim klubem. Czuje się komfortowo i zdaje sobie sprawę z tego, jakie możliwości rozwoju zapewnia mu drużyna Signal Iduna Park. Victor Osimhen napastnikiem Manchester United. Sky Sport podaje, że klub z Anglii widziałby go w swoim składzie jako następstwo CR7 w środku ataku. Napoli nie jest jednak zainteresowane sprzedażą w styczniu, ale ponoć United może zaoferować nawet 100 milionów euro.
Chalobah zostanie w Chelsea na dłużej. Anglik podpisał umowę do końca lipca 2028 roku z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Erik ten Hag po pozbyciu się Ronaldo ma już kolejnego zawodnika, którego nie chce dalej w klubie. To Aaron Wan-Bissaka. Sky Sport podaje, że Manchester United wyśle go zimą na wypożyczenie. W tym sezonie bowiem rozegrał zaledwie 4 minuty. Przypomnę tylko, że przybył do Manchesteru w roku 2019 za kwotę 55 milionów euro. A jakie pojedynki dzisiaj czekają nas na mundialu w Katarze? O godzinie 11 do rywalizacji stanie reprezentacja Kamerunu z Serbią. O 14 Korea Południowa zagra z Ghaną. Godzina 17 to pojedynek Brazylia-Szwajcaria, a o 20 Portugalia-Urugwaj. Na dziś to koniec, dziękuję za oglądanie do samego końca. Materiały codziennie o godzinie 6 rano, a czasami i wcześniej. Jeżeli doceniacie moją pracę, to nie zapomnijcie ocenić tego filmu, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia jutro, oczywiście z samego rana. Cześć!